Witam Cię serdecznie w dziesiątym odcinku Wyzwania ósmoklasisty. To już ostatni odcinek z tej serii, ale to jeszcze nie koniec naszych przygotowań. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, co warto przypomnieć z wyrażeń algebraicznych. Będzie w nim mowa między innymi o zapisywaniu wyrażeń algebraicznych, upraszczaniu wyrażeń algebraicznych, również obliczaniu ich wartości liczbowej dla konkretnych liczb. Także zapraszam Cię serdecznie, zobacz kolejne dziesięć zadań z tej serii. Zadanie pierwsze. Dane są liczby x równa się dwa a plus b minus trzy oraz y równa się minus cztery razy a minus b dodać jeden. Uzupełnij zdania. Suma liczb x i y wynosi. Co tutaj proponuję Ci zrobić na początek? Na początek proponuję Ci zobaczyć, czy te liczby są faktycznie w najprostszej postaci, czy jednak którąś z nich można byłoby zapisać jeszcze prościej. Ja zapiszę y, y bez nawiasu, czyli x sobie przepiszę, to jest dwa a dodać b odjąć trzy, natomiast y zapiszę bez nawiasu, czyli muszę minus czwórkę wymnożyć przez a i przez b. Minus cztery razy a to będzie minus cztery a, a minus cztery razy minus b to będzie plus cztery b. I na końcu jeszcze plus jeden. I teraz pierwsze zadanie, jakie mam wykonać, to znaleźć sumę liczb x i y. Suma, czyli dodawanie. W takim razie x dodać y to się równa dwa a dodać b odjąć trzy, odjąć cztery a, dodać cztery b, dodać jeden. Teraz przeprowadzę redukcję wyrazów podobnych. dwa a minus cztery a to będzie minus dwa a, b dodać cztery b to jest plus pięć b i minus trzy dodać jeden to minus dwa. W takim razie mamy prawidłową odpowiedź albo minus dwa a minus dwa, albo minus dwa a plus jeden dodać pięć b. No więc na pewno jest to odpowiedź B, bo tam występuje ten wyraz pięć b, a w pierwszym go nie ma. I drugie zadanie, różnica liczb y i x. Zwróć uwagę na kolejność. Mamy obliczyć, ile to jest y odjąć x, więc odejmowanie nie jest przemienne i musisz zapisać właściwie. W takim razie minus cztery a dodać cztery b dodać jeden, odjąć i teraz tutaj muszę x zapisać w nawiasie, aby nie zapomnieć później zmienić znaków. Czyli odejmujemy dwa a dodać b minus trzy. To się równa. Pamiętasz na pewno, że minus przed nawiasem zmienia znaki w nawiasie. Czyli moje wyrażenie będzie wyglądać następująco. Minus cztery a dodać cztery b dodać jeden, odjąć dwa a. Zamiast plus b piszę teraz minus b i zamiast minus trzy piszę plus trzy. To się równa. Redukuję wyrazy podobne. Minus cztery a minus dwa a to minus sześć a. cztery b minus b to jest trzy b i jeden dodać trzy to cztery. Wyrażenie, które jest wynikiem, to minus sześć a plus trzy b plus cztery, czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź D. Kolejne zadanie. O liczbie x wiemy, że jedna trzecia tej liczby jest o trzy czwarte większa od jednej szóstej tej liczby. Takie zadania już pokazywałam Ci w przypadku rozwiązywania równań i zadań tekstowych z równaniami, dlatego że tak naprawdę to zdanie od momentu jedna trzecia tej liczby i tak dalej, to jest równanie, które należy napisać symbolicznie. Czyli zacznijmy od początku. jedna trzecia tej liczby, czyli jedna trzecia liczby x jest, równa się o trzy czwarte większa, czyli trzy czwarte dodać, no bo większa o trzy czwarte, więc mamy dodawanie, od jednej szóstej tej liczby, czyli od jednej szóstej właśnie x. I to jest koniec. Teraz musisz tylko dopasować to równanie do odpowiedniego równania z odpowiedzi. Tak więc tak, dwie trzecie x na pewno nam odpada, jedna trzecia x plus trzy czwarte odpada, jedna trzecia x to się równa jedna szósta x plus trzy czwarte. No tu jest tylko zmieniona kolejność, ale reszta pasuje. Tak więc prawidłowa odpowiedź to jest odpowiedź C. Warto nauczyć się tej metody przekładania zdań na symbole matematyczne, bo to bardzo łatwo spowoduje, że będziesz, nie będziesz mieć problemu z zapisywaniem równań. No to idziemy dalej. Wyrażenie dwa a plus trzy b razy trzy b minus dwa a jest równe. Klasyczne zadanie na usuwanie nawiasów. Jeżeli między nawiasami, które stoją obok siebie, nie ma znaku, to znaczy, że jest tam mnożenie. Czyli mam do wykonania działanie dwa a dodać trzy b razy trzy b minus dwa a. I ja to robię zawsze schematem strzałkowym, czyli pierwsze wyrażenie z pierwszego nawiasu razy pierwsze z drugiego. dwa a razy trzy b to będzie sześć a b. I jeszcze jedna strzałka stąd. dwa a razy minus dwa a to minus cztery a do kwadratu. Pamiętaj, będzie do kwadratu. I kolejna strzałka, drugi z pierwszym. trzy b razy trzy b to będzie dziewięć b do kwadratu. I ostatnia już strzałka, trzy b razy minus dwa a to minus sześć a b.
To się równa. Sprawdzamy teraz, czy są jakieś wyrazy podobne w tym wyrażeniu. I mamy sześć a b odjąć sześć a b, czyli to się redukuje do zera i zostaje nam tylko wynik minus cztery a kwadrat dodać dziewięć b kwadrat. W zmiennej kolejności to będzie to samo, co dziewięć b kwadrat minus cztery a kwadrat. Czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C w tym przypadku. W kolejnym zadaniu mamy zapisać wyrażenie algebraiczne. Posłuchaj. W trójkącie K L M poprowadzono wysokość K N. Długości niektórych odcinków opisano za pomocą wyrażeń algebraicznych. I tak, długość odcinka K L to dwa y, długość odcinka L M to dwa x, czyli tutaj mamy dwa x i długość odcinka K N to k plus jeden. Pole trójkąta K L M opisano wyrażeniem. Jeżeli chcemy obliczyć pole trójkąta, no to na pewno pamiętasz, że pole liczymy jako podstawa razy wysokość przez dwa. Ewentualnie możesz znać też wzór jedna druga razy a razy h. I teraz najważniejsze w tym zadaniu jest uświadomienie sobie, co jest naszą podstawą, a co jest naszą wysokością. Bo ten trójkąt nie stoi na podstawie w tym momencie. Decydującą y, rolę odegra tutaj wysokość. Wysokość k plus jeden będzie w naszym wzorze i ona jest poprowadzona do podstawy M L. Czyli tak naprawdę w polu wezmą udział te dwa odcinki, K N i M L. W takim razie podstawmy. Pole to się równa. Podstawa ma długość dwa x razy wysokość k plus jeden, więc użyję nawiasu i przez dwa. Co teraz mogę jeszcze zrobić? Mogę skrócić dwójki. Dwójka z licznika, dwójka z mianownika. Tak więc ostatecznie <clears throat> zostanie mi tylko x razy k dodać jeden. I taką odpowiedź mamy w podpunkcie A. Zwróć uwagę, bardzo proste zadanie, pod warunkiem, że dobrze zastosujesz wysokość i podstawę. I zadanie jest gotowe. Kolejne zadanie. Pan Jan spłacił całą pożyczkę w x ratach. Każda z pierwszych czterech rat była równa a złotych, a każda z pozostałych była o sto złotych większa od pierwszej raty. Spłaconą kwotę pożyczki opisano wyrażeniem. Mamy x rat, czyli nie wiemy ile, ale znamy każdą z pierwszych czterech rat. Czyli pierwsza rata to a złotych, druga również, trzecia również i czwarta również.
Natomiast wszystkie pozostałe raty były o sto złotych większe od pierwszej raty. Jak to należy rozumieć? Jeżeli cztery raty są po A, to tutaj spłacamy cztery A. Taką kwotę tutaj spłacimy. Natomiast skoro wszystkich rat jest x, a cztery znamy, to pozostałe raty to jest x minus cztery. I każda z nich jest o sto złotych większa od pierwszej raty. Pierwsza rata wynosiła A, więc każda z tych pozostałych to jest A dodać sto. No i teraz spłaconą kwotę pożyczki możemy policzyć następująco. Bierzemy nasze cztery początkowe raty, czyli cztery a i do tego dodajemy x minus cztery rat po a plus sto złotych, czyli działanie mnożenia x minus cztery razy a dodać sto. No i to jest właściwa odpowiedź na nasze pytanie. Mamy cztery początkowe raty w wysokości a złotych i x minus cztery, czyli pozostałe raty w kwocie a plus sto. W takim razie prawidłowa odpowiedź do tego zadania to jest odpowiedź D. Warto w takich zadaniach wypisywać sobie informacje. Dobrze, lecimy dalej. Kolejne zadanie. Na rysunku przedstawiono kształt i wymiary elementu układanki, w którym sąsiednie boki są do siebie prostopadłe. Z takich elementów zbudowano dwie figury przedstawione na poniższym rysunku. I zdanie pierwsze. Obwód figury drugiej jest równy jedenaście b. Żeby to ocenić, potrzebujemy obliczyć długości brakujących odcinków. Ale zauważ, że takie dwa elementy można ze sobą skleić i one są idealnie dopasowane. W takim razie dorysujmy tutaj nasz drugi element i wiemy na pewno, że ten odcinek tutaj na dole jest równy A, bo to jest odpowiednik te, tego odcinka tutaj. I ten odcinek tutaj również ma długość A. Co to znaczy? To oznacza, że ten bok ma długość dwa a, czyli nasze B składa się z dwóch odcinków o długości A. A to zdecydowanie ułatwi nasze obliczenia. Bo teraz, jeżeli mamy obliczyć obwód naszej figury drugiej, no to zobaczmy, z czego ona się będzie składać. Obwód figury drugiej jest równy. I zaznaczmy sobie na kolorowo. Tutaj mamy odcinek o długości B, tutaj drugi o długości B, trzeci o długości B, czwarty, piąty i szósty. Czyli mamy sześć odcinków o długości B Dodać, natomiast pozostałe odcinki wszystkie mają długość a. W takim razie jedno a, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte i dziesiąte. Czyli dodać dziesięć odcinków o długości a. Ale z tego wynika, że każde dwa a dają nam jedno b. W takim razie zamiast sześć b plus dziesięć a możemy napisać, że to jest to samo, co sześć b dodać pięć b, bo będzie dwa razy mniej b. A to nam daje wynik jedenaście b, czyli zdanie pierwsze to faktycznie jest obwód jedenaście b, czyli mamy zdanie prawdziwe. Teraz obwód figury drugiej jest o sześć a większy od obwodu figury pierwszej. No to zapiszmy obwód figury drugiej. Obwód jedyn-, w-, jedynki jest równy. I znowu rozszyfrujmy, z czego składa się nasza jedyneczka. Jeden bok o długości b, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. No ale tutaj z góry na dół też jest b, czyli siódmy i tutaj też jest b, czyli ósmy. Tak naprawdę nasza figura druga ma obwód ośmiu b. I teraz różnica tych obwodów wynosi jedenaście b odjąć osiem b, czyli trzy b. Ale skoro b to jest dwa a, to znaczy, że trzy b to jest sześć a, czyli obwód figury pierwszej różni się od obwodu figury drugiej o sześć a. I to zdanie również jest zdaniem prawdziwym. Dla x równego trzy i y równego minus dwa wartość zero przyjmuje wyrażenie. To zadanie to nie jest nic innego jak podstawianie pod niewiadome naszych wartości tak, aby w końcu otrzymać wynik zero. Zobacz, jak to zrobić. Weź sobie odpowiedź pierwszą, czyli trzy x plus y kwadrat i podstaw do niego za x trójkę, za y minus dwójkę. Otrzymasz następujące działanie. trzy razy trzy dodać minus dwa do potęgi drugiej. trzy razy trzy to jest dziewięć, dodać minus dwa do kwadratu to cztery, razem trzynaście, czyli nie otrzymałeś zera. W takim razie odpowiedź A nie jest prawidłowa. W drugim przykładzie trzy y, czyli trzy razy minus dwa, odjąć dwa x, dwa razy trzy, to się równa. trzy razy minus dwa to minus sześć, odjąć dwa razy trzy, sześć, razem minus dwanaście. Znowu nie mamy upragnionego zera, więc podstawiamy do trzeciego wyrażenia. X, czyli trzy, odjąć siedem razy dwa razy minus dwa odjąć jeden. To się równa trzy minus siedem minus cztery razy dwa razy minus dwa to minus cztery, odjąć jeden minus pięć.
Minus cztery razy minus pięć to razem dwadzieścia. Znowu nie mamy zera, więc prawdopodobnie będzie w podpunkcie czwartym, ale dla pewności podstawmy. X dodać trzy, czyli trzy dodać trzy razy minus dwa dodać dwa. trzy plus trzy to sześć razy minus dwa plus dwa zero, czyli wynik zero. I to kończy Twoje zadanie. W kolejnym zadaniu masz następujące polecenie. Paweł zjada średnio a jabłek w czasie b dni. Którym wyrażeniem opisano, ile średnio jabłek Paweł zjada w ciągu tygodnia? Zapiszmy to w formie takiej niby proporcji. Paweł zjada a jabłek, a jabłek w ciągu b dni. Jeżeli my chcemy obliczyć, ile zjada w ciągu tygodnia, to znaczy, że chcemy obliczyć, ile zjada w ciągu siedmiu dni. W takim razie najpierw obliczmy, ile zjada dziennie, czyli na jeden dzień jabłek. To otrzymamy to dzieląc obie strony tej proporcji przez b. W takim razie a przez b zapiszemy w ułamku jako A B jabłek zjada w ciągu jednego dnia. Jeden dzień. Skoro my chcemy w siedem dni, no to teraz pomnóżmy to przez siedem i mamy siedem razy A przez B, to jest siedem dni. W takim razie mamy już odpowiedź, że w ciągu siedmiu dni zjada siedem razy A przez B. I teraz pozostaje Ci tylko zapisać to w formie ułamka, tak żeby było zgodnie z odpowiedziami. No wiadomo, że jeżeli mamy siedem razy jakiś ułamek, to ta siódemka wskakuje do licznika. Czyli to jest to samo, co siedem a przez B. I prawidłowa odpowiedź to jest odpowiedź A. Kolejne zadanie. Z każdego narożnika prostokąta odcięto kwadrat o boku długości A. Na rysunku przedstawiono wymiary otrzymanej figury. I chodzi o figurę zacieniowaną. Zapisz wyrażenie algebraiczne opisujące pole zacieniowanej figury i oblicz jego wartość dla a równego dwa i pół. Zapisz obliczenia. Najpierw zajmijmy się pierwszą częścią tego zadania, czyli zapiszmy w formie wyrażenia algebraicznego pole zacieniowanej figury. Ja proponuję Ci podzielić tą figurę na takie pola, które będziesz w stanie łatwo policzyć. Odetniemy sobie tą figurę z lewej strony i tą z prawej strony. Spróbujemy rozszyfrować wymiary tych figur. Czyli jeżeli w każdym narożniku odcięto kwadrat o boku A, to znaczy, że tutaj też mam długość A i tutaj też mam długość A. W takim razie wymiary tej figury po lewej stronie, czyli tej czerwonej figury, To jest A, a tutaj mam jeden. Czyli pole to będzie A razy jeden, czyli A. Wpisuję do środka. Tak samo postąpię z tą figurą po prawej stronie. Ta figura po prawej stronie też ma wymiary A na jeden, czyli jej pole wynosi A razy jeden, czyli A. I zostaje nam ta środkowa szara figura o boku długości trzy i o boku długości takim, jaki ma krótszy bok naszego całego prostokąta. W takim razie u góry mamy A, na, w środku jeden, tutaj też mamy długość A. W takim razie bok tego prostokąta ma długość dwa a dodać jeden. Czyli pole naszej środkowej figury to będzie trzy razy dwa a dodać jeden. Wymnóżmy teraz to wyrażenie, żeby nie było nawiasu. dwa razy dwa a razy trzy to jest sześć a, dodać trzy razy jeden, trzy. Mamy pola każdej figury z osobna. W takim razie pole interesującej nas figury to będzie suma pól tych trzech figur, czyli A dodać sześć a dodać trzy i dodać A. Po redukcji wyrazów podobnych mamy jednak osiem a i dodać trzy. To jest pole, to jest wyrażenie opisujące pole naszej zacieniowanej figury. I teraz, jeżeli masz już zapisane to pole, to masz obliczyć jego wartość dla a równego dwa i pół. Czyli masz podstawić za a liczbę dwa i pół. No to zobacz, pole będzie się równało osiem razy dwa i pół zamiast tego a tutaj i dodać trzy. Wystarczy teraz wymnożyć i zapisać wynik. osiem razy dwa to jest szesnaście, osiem razy pół to cztery, razem mamy dwadzieścia, dodać trzy, dwadzieścia trzy jednostki kwadratowe. I to kończy Twoje zadanie. Wszystko jest zapisane tak, jak należało. Dobrze. I ostatnie zadanie na dzisiaj. Nauczyciel zadał wszystkim uczniom w klasie następujące zadanie. Pomyśl pewną liczbę, pomnóż ją przez trzy, do iloczynu dodaj sześć, a otrzymany wynik podziel przez trzy. Teraz od ostatniego wyniku odejmij liczbę, którą pomyślałeś na początku. Uzasadnij, że każdy uczeń powinien otrzymać taki sam końcowy wynik. Jak widzisz, jest tutaj pewna liczba, którą oznaczymy sobie jako x. Czyli pomyśl pewną liczbę, pomyślałam liczbę x. Pomnóż ją przez trzy. No to razy trzy. Do iloczynu dodaj sześć. W takim razie kolejne działanie to jest dodać sześć. Otrzymany wynik podziel przez trzy. Ja to zapiszę w formie kreski ułamkowej.
czyli przez trzy. I teraz od ostatniego wyniku odejmij liczbę, którą pomyślałeś na początku. Czyli mam odjąć to, co pomyślałam na początku, czyli x. Takie wyrażenie algebraiczne na pewno zauważyłaś, że da się uprościć. Jak to zrobić? X razy trzy to jest trzy x, dodać sześć przez trzy i odjąć x. I teraz wystarczy pierwszy ułamek zapisać bez kreski ułamkowej, czyli podzielę licznik przez trzy. trzy x przez trzy to jest x, a sześć przez trzy to jest dwa. Czyli zamiast ułamka trzy x plus sześć przez trzy mogę zapisać x dodać dwa. I teraz od tego wyrażenia mam jeszcze odjąć x. Zwróć uwagę, co się stało. Mogę zredukować wyrazy podobne. X odjąć x to jest zero i zostaje mi tylko dwójka. Tak więc widzisz, że nieważne jaką liczbę pomyślisz na początku, to z tego całego wyrażenia i tak wychodzi dwa. W takim razie każdy uczeń, który pomyśli jakąś liczbę, w wyniku tych operacji opisanych w zadaniu i tak otrzyma dwójkę. Nieważne, nieważne od tego, nieważne jest to, jaką liczbę sobie pomyślał. I to jest koniec tego uzasadnienia, bo wychodzi dwa. Czyli możesz tylko napisać w odpowiedzi, że niezależnie od tego, co pomyślimy na początku, to wyrażenie zawsze daje wynik dwa. I na tym kończymy dzisiejszą lekcję. Jeżeli masz jeszcze chwileczkę, to zapraszam Cię na, kolej, na poprzednie filmiki, jeśli ich nie oglądałeś, a jeśli już wszystkie obejrzałeś, to czekaj na następne filmy, które pojawią się już jako pewniki egzaminacyjne, które będę nagrywać w najbliższej przyszłości. Bardzo Cię proszę, jeżeli ten materiał Ci się podobał, o lajka lub suba, bo to pozwoli mi jeszcze lepiej e, nagrywać więcej materiałów dla Ciebie. Zapraszam Cię do kolejnych odcinków i do obserwowania mojego kanału. Do usłyszenia.